Łamane noty pojawiają się pod sobotę, tle zatańczyć i zaśpiewać. Tomkowicz mówi: dzień dobry jestem. Które przepowadnia i dzisiaj dzień świstaka. Kojarzycie na pewno tego świstaka, który w ogłasza długa, czym się kończy i tak jest całkiem Co dajcie. Tak właśnie czytam, że zmarł nagle. Gdzie? Ten świstak? Żartuję. Nie no.
Umarł. Był musiał straszne informacje do przekazania.
Bateria mi wysiadła w międzyczasie i nie nagrywałem tego, jak składałem tą skrzynię biegów. Aczkolwiek nie ma się czym tu chwalić, bo nie ukrywam, że walczyć trzeba nieźle. Bynajmniej w porównaniu ze skrzynią po trzynastym roku, tam inaczej się to składa, są dwa wodziki chyba, z tego co pamiętam jest o wiele wygodniej. Tutaj, żeby dobrze poskładać, to trzeba wypiąć, wypiąć te zabezpieczenia, co najmniej na dwóch wodzikach. Wypiąć te zabezpieczenia z prowadnic i po prostu po kolei poskładać, tak? Każdy z nas układał klocki Lego kiedyś tam za dziecka, więc to nie ma filozofii żadnej. Należy pamiętać, podkładka, zabezpieczenie, ziger, gdzie co jest na swoim miejscu i bez najmniejszego problemu każdy normalny człowiek sobie z takim czymś powinien poradzić. Ech, i co dalej? E, powierzchnie na, na, na wale na przykład gdzieś tutaj widziałem, z uwagi na eksploatację są leciutko wyślizgane. Są w takim stopniu wyślizgane niewielkim, że wystarczy klejem podkleić do łożysk i żeby się łożysko nie ślizgało i będzie, będzie rewelacja. Bynajmniej zresztą skonsultowałem to z panem Markiem Olechowskim, co wały składa, doświadczony człowiek, i w ten sposób tutaj załatwimy ten problem. Właściwie to nie jest żaden problem. Co teraz? Trzeba by rozgrzać łożysko, aby wskoczyło nam tutaj ładnie na, na wał, bez, bez jakichś tam użycia siły, bo, no bo tutaj nie ma miejsca na użycie siły, wcisnąć tego nie może. Można by to wciągać ewentualnie tak jak w drugą stronę, ale tutaj jest patent taki, że yy, zagrzać, więc no palnikiem nie zagrzejemy, bo yy, możemy, możemy sobie tutaj uszkodzić koronkę łożyska, więc jest sposób taki, mianowicie ja sobie tu już zmontowałem takie ustrojstwo. To trzeba to zaraz jakoś ustawić, żeby w jakimś, w takim znaczy położeniu to zostało. I gitara. Zaraz coś tu wymyślę. I nagrzejemy. Powinno wskoczyć wtedy tutaj na, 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 na to miejsce bez problemu. Wcześniej prowadnicę, tulejka olejowa, o-ring, tu leciutko silikonem, paluszkiem Rejca. Są do tego pewnie odpowiednie środki, ale Rejca silikon zrobi też odpowiednią robotę. No i tyle.
Pięknie wskoczył. Bez żadnego młotka. Tak jak to jakiś tam mechanik, kowal okoliczny widziałem robi. Można sobie to sprawdzić, jak to się poukładało. Trochę niestabilnie jest. Kuźwa. Igła. Sprzęgło zamoczone. Po kolei. Mała tarczka, przekładka, zabezpieczenie. Do trzynastego roku szło zabezpieczenie, więc niechaj będzie tak jak fabryka kazała. Sprawdzić, czy wałek ten nie ma bicia, bo się po prostu gną ze starości.
E, chyba dziewięćdziesiąt pięć, o ile, ile się nie mylę, newtonometrów, sto dziesięć i sześćdziesiąt. No i po kolei. Tarcza, przekładka, tarcza, przekładka. Tu na końcu śrubki osiem newtonów, ale to wszystko na wyczucie moim zdaniem. Tarcze y, mamy z T R W, cały komplet zresztą razem ze sprężynami z T R W. Będzie hulać. T R W dobra marka, do aut robią i wszystko jeździ, więc tutaj dlaczego ma nie działać, prawda? Przecież to nie statek kosmiczny.